Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszych rekolekcji, które zatytułowałem Pustynia od pośpiechu do wolności. Nasze rozważania będą oparte na tych dwóch Ewangeliach, które usłyszeliście w poprzednich odcinkach, czyli Ewangelii, kiedy to Pan Jezus wychodzi na pustynię i Ewangelii o przemienieniu. Dzisiaj chciałbym, byśmy nasz krok skierowali w kierunku pustyni. Trochę już sobie powiedzieliśmy o tym w pierwszym odcinku, ale dlaczego pustynia? Można by zapytać, dlaczego wychodzić na pustynię? Dlatego, że pustynia jest miejscem uprzywilejowanym. W Biblii można by powiedzieć, że we wszystkich tradycjach religijnych jest jakiś element pustyni. I pustynia to nie jest tylko miejsce geograficzne. Oczywiście też, ale pustynia to też jest miejsce duchowe. Pustynia jest czasem przygotowania. Jak się popatrzy na postacie biblijne, to wszyscy wielcy mężowie wychodzą na pustynię. Abraham wychodzi na pustynię. Abraham zanim wyruszył, to spotkał się z Bogiem na pustyni. Mojżesz również spotyka się z Bogiem na pustyni. Naród wybrany, zanim dochodzi do ziemi obiecanej, przechodzi przez pustynię. I ta wędrówka, jak pamiętamy, nie jest ani krótka, ani prosta. Jan Chrzciciel wychodzi na pustynię. Święty Paweł również. Święty Paweł po wydarzeniu spod Damaszku, a więc po tym słynnym upadku z konia, kilka lat spędził na pustyni. Jezus dzisiaj wychodzi na pustynię. Przed rozpoczęciem działalności wychodzi na pustynię. I po co człowiek wychodzi na pustynię? Po to, żeby spotkać Boga. To jest jedna strona medalu. Ale drugą stroną medalu jest to, żeby spotkać siebie. Bo na pustyni człowiek spotyka Boga i spotyka samego siebie. I to są awers i rewers tej samej monety. Bo w spotkaniu Boga i człowieka zawsze chodzi o to, żeby poznać Boga w sobie. Żeby poznać siebie w Bogu. To są dwie strony tej samej monety. Człowiek na pustyni poznaje Boga, ale również poznaje swoją tożsamość. Zobaczcie, że Jezus zaraz przed wyjściem na pustynię przyjmuje chrzest i słyszy z ust Ojca istotę swojej tożsamości. Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I po to wychodzimy na pustynię, żeby spotkać Boga i spotkać siebie. Od początku chrześcijaństwa ludzie wychodzili na pustynię. Drugi, trzeci, czwarty wiek. Można by powiedzieć, że wśród mnichów jest migracja na pustynię. Tysiące świętych mężów udaje się w odosobnione miejsce, żeby tam spotkać Boga. Dzisiaj wydaje się, że kierunek jest odwrotny, że to pustynia wdziera się w nasze życie. Nikt z nas przecież nie wyjedzie na Saharę, no może nieliczni.
Ale dzieje się coś odwrotnego, że pustynia wdziera się w nasze życie. Exupéry mówił, że Sahara objawia się w nas samych, bo pustynia jest w nas samych. Co to jest pustynia w nas? To są te wszystkie miejsca, które są jałowe, które uważamy za jałowe, które uważamy za bezwartościowe, które są ugorem naszego życia. To są te wszystkie miejsca, które uważamy za niebezpieczne. To są te wszystkie miejsca, których się boimy. To są te wszystkie miejsca, które szerokim łukiem omijamy, żeby broń Boże tam nie wejść. To są te wszystkie miejsca, które napełniają nas pustką i przerażeniem. To jest pustynia. To są miejsca słabości. To są miejsca bólu i miejsca grzechu, do których sami nie wchodzimy. Oczywiście też nikogo nie wpuszczamy. To są te wszystkie miejsca w nas, które zatrząsnęliśmy na 7 spustów. Pozamykaliśmy. To jest pustynia. I tam mamy wyjść. Jeden raz w życiu byłem na pustyni prawdziwej i tak sobie wyobrażałem, że pustynia to będzie takie miejsce urocze. Będzie piasek, tam tak jak na plaży, taki drobniutki piasek, żółciutki, wydmy, majestat, słońce. Można się trochę opalić. I byłem na skraju pustyni koło Jerozolimy i rzeczywiście widok zapierający dech w piersiach, bezkres, zupełny bezkres, majestat, coś pięknego. I jedno miejsce zwróciło moją uwagę, jak się zatrzymaliśmy, że wśród tego bezkresu majestatu, czegoś naprawdę zapierającego dech w piersiach, było śmietnisko. Pełno walących się rzeczy, butelek, ubrań. I to również jest pustynia. Bo pustynia w nas to nie jest tylko bezkres, to nie jest tylko coś pięknego. To nie jest tylko coś, co zapiera nam dech w piersiach z zachwytu. Ale pustynia w nas to są hałdy jakichś niedopalonych, bezużytecznych rzeczy, które również wyrzucamy na miejsca jałowe. I na tę pustynię mamy wyjść. Dlaczego pustynia ma taką wartość w oczach Boga? Dlatego, że nie ma żadnej wartości dla ludzi. A Bóg patrzy inaczej niż ludzie. I to, co dla nas nie ma najmniejszej wartości, dla Boga ma olbrzymią wartość. Ta jałowa, zepchnięta, czasem pokryta walącymi się rzeczami ziemia, ma dla Boga olbrzymią wartość. I to na tę pustynię trzeba wyjść. Tam trzeba się zatrzymać. W tych miejscach jałowych, raniących i bezkresnych. Tam mamy się zatrzymać. Dlaczego? Dlatego, że jeśli nawet sami tam boimy się wyjść, nawet jeżeli sami tam nigdy nie zaglądamy, to Jezus, jak opisuje dzisiejsza Ewangelia, wychodzi na pustynię. Ale wychodzi również na pustynię w moim życiu. W te miejsca, do których my nie zaglądamy. Dlatego On przyjmuje moją pokusę, żeby dać mi swoje zwycięstwo.
I warto dzisiaj, w tę trzecią niedzielę Wielkiego Postu, zadać sobie takie pytanie. Co jest pustynią mojego życia? Co wyłączyłem poza nawias swojego głównego nurtu, w którym funkcjonuję, w którym się pokazuję? Co jest pustynią mojego życia? Przed czym stajesz bezsilny? Z czym sobie nie radzisz? Czego nie chciałbyś pokazać innym? To jest pustynia. Na te pytania trzeba sobie odpowiedzieć. Co jest pustynią mojego życia? Zanim wyruszymy na pustynię, to tak jak na obrazie Kuszenie świętego Antoniego, siedzi święty Antoni, a nad jego głową są różne stwory. A on oczywiście siedzi na pustyni w swojej celi. I zanim wyjdziemy na pustynię, to spotykamy się z pierwszą pokusą. My oczywiście myślimy, że najgorszą pokusą szatana to są te związane z seksualnością, z nieczystością. Tymczasem najgorszą pokusą szatana jest lęk. Dlaczego nad głową świętego Antoniego to wszystko wiruje? Bo szatan próbuje go przestraszyć. I pierwszą pokusą, z którą się spotykamy przed wyjściem na pustynię naszego życia, jest lęk. Że jak tam wyjdę, to jak mnie tam dopadną te wszystkie stwory, jak mnie dopadnie ta zgraja demonów, która we mnie siedzi, to ja sobie nie poradzę. To ja się rozsypię, ja się przerażę, ucieknę, a dokąd uciec na pustyni? Będę na to skazany. I dlatego ten pośpiech, o którym mówiłem tydzień temu, on nie jest taki głupi. On ma swoją funkcję w naszym życiu. Dlatego, że ten pośpiech nas chroni przed tym, by się zatrzymać na pustyni naszego życia. Bo jak my ciągle jesteśmy zajęci, no to to, co miałoby nas przestraszyć, nawet nie dochodzi do głosu. My oczywiście narzekamy na pośpiech, na to, że mamy mnóstwo zajęć, że nie możemy odpocząć, nie możemy się zrelaksować, nie możemy pobyć sami, nie możemy mieć wolnego czasu i tak dalej, i tak dalej. No ale wystarczy przywołać takie doświadczenie bycia na urlopie. Jak już nam zaczyna czegoś brakować, albo jak żona zaczyna narzekać, a ty to ciągle tylko w pracy. No ja wiem, że zarabiasz, ale nie ma cię w domu. No ale jak mąż w domu spędzi kilka dni na urlopie, to żona mówi tak, no wiesz, może już byś do tej pracy poszedł. Tak nie można z tobą wytrzymać, bo ciągle się czepia, czepia i czepia, bo ciągle coś jest nie tak. I ten pośpiech nie jest głupi w naszym życiu, bo on nas chroni przed spotkaniem z tym, czego się boimy. On nas chroni przed konfrontacją z pustynią, bo jak wychodzimy na pustynię, to od razu demony zaczynają nas straszyć. Co to są za demony? To są demony, które mieszkają w naszym sercu. To są te wszystkie lęki, które zamknęliśmy najdalej, żeby się z nimi nie konfrontować.
Nie patrzeć na nie. To są te wszystkie najczęściej odrzucane przez nas i zamknięte siedem spustów, jakiejś części naszej osobowości, które odrzuciliśmy precz i one na pustyni wychodzą. To są te demony, których najbardziej się boimy. Amen.